Jeśli chodzi o wybór odmiany rzepaku, tutaj bardzo ważną cechą jest jego zdolność adaptacyjna do trudnych, zmiennych warunków glebowych. Bardzo ważne jest, by dobór odmian był odpowiedni, żeby te rośliny mogły wykorzystywać jak najefektywniej dane im składniki pokarmowe. I też musimy wziąć pod uwagę fakt, żeby te rośliny były z jak najwyższą odpornością na różne choroby. W ostatnich latach mamy coraz większy problem z nalotami mszyc jesienią, więc tutaj szukam odmiany, która jest odporna na wirusa żółtaczki rzepy, ale także na suchą zgniliznę.
Rzepak ozimy jest rośliną, która właściwie przez cały sezon wegetacyjny narażona jest na porażanie przez grzyby chorobotwórcze, a co za tym idzie na choroby, które są powodowane przez te grzyby. Odmiany rzepaków wyposażone mogą być w szereg genów odporności, które z jednej strony będą pomagały producentom rzepaku osiągnąć bardzo wysoki plon, z drugiej strony w przypadku wystąpienia epidemicznego wspomnianych przeze mnie grzybów będą w stanie zabezpieczyć w naturalny sposób odmiany przed porażaniem przez grzyby chorobotwórcze. Jednym z genów odporności, którymi dysponuje dzisiejsza hodowla, jest między innymi gen umożliwiający roślinom naturalną ochronę przed suchą zgnilizną kapustnych. Bardzo dobrze również, jeżeli odmiana rzepaku, którą Państwo uprawiacie, wyposażona jest również w geny odporności przeciwko wirusowi żółtaczki rzepy, chorobie, która no tutaj silnie związana jest zarówno z wystąpieniem szkodników oraz warunkami atmosferycznymi, które panują na plantacjach. Geny warunkujące odporność na wymienione przeze mnie choroby stanowią bardzo ważny element w programach ochrony roślin. Jak Państwo bardzo dobrze wiecie, w ostatnim czasie znajdujemy się no, tutaj w sytuacji, w której cały szereg substancji czynnych, między innymi fungicydów, wycofywany jest w związku z nadejściem Zielonego Ładu, czyli tych zmian legislacyjnych proponowanych przez Unię Europejską. I w takim przypadku każde narzędzie, które trafia do producentów rolnych, właśnie między innymi ze strony hodowców, jest naprawdę na wagę złota, ponieważ one wnoszą ten dodatkowy handicap dla rolnika w postaci tej niewidocznej, ale bardzo cennej ochrony potencjalnego plonu, jego zarówno ilości, jak i jakości.
Odmiana L G Aviron to odporność na wirusa żółtaczki rzepy. Wirus żółtaczki rzepy to najgroźniejsza choroba wirusowa w rzepaku ozimym. Jakie są objawy wirusa żółtaczki rzepy? W okresie jesiennym możemy rozpoznać pojedyncze przebarwienia liści, skarłowaciałe rośliny, nierówne wschody. W okresie wiosennym również często na obrzeżach pól możemy zobaczyć antocyjanowe przebarwienia. Mamy mniej rozgałęzień bocznych, mamy mniej łuszczyn, mamy mniej nasion w łuszczynach. Wirus żółtaczki rzepy może ograniczyć plon od dziesięciu do pięćdziesięciu procent. Są to badania, które my jako Limagrain Polska, jako zespół Limagrain Polska prowadzimy od siedmiu lat na terenie całej Polski. Mamy przebadanych ponad trzysta sześćdziesiąt lokalizacji i zbadanych kilkanaście tysięcy liści rzepaku ozimego. Badamy nie tylko liście rzepaku ozimego, ale również badamy populację mszycy brzoskwiniowej, która jest wektorem. Tak jak wspomniałem, L G Aviron ma najszerszy pakiet odpornościowy. Mamy tutaj gen odporności gen R L M siedem, który zabezpiecza przed najbardziej zjadliwą formą suchej zgnilizny kapustnej. Tą formą, która wnika do rośliny, niszczy wiązki przewodzące, a w późniejszym w okresie dojrzewania widzimy, że te rośliny szybciej dojrzewają, szybciej się osypują i mamy tutaj stratę plonu. L G Aviron to również dobre przezimowanie. L G Aviron to również wysoka odporność na pękanie łuszczyn i osypywanie się nasion w niekorzystnych warunkach. Dzięki cesze odporności na pękanie łuszczyn wydłużamy okres zbioru, przede wszystkim zabezpieczamy plon przed stratami i mamy również mniejszą ilość, em, osypanych nasion. Jak wiemy, Unia Europejska nakłada na nas coraz większe wymagania, jeśli chodzi o stosowanie nawozów mineralnych, a w szczególności azotu. L G Aviron albo odmiany, które posiadają cechę N-Flectu, lepiej wykorzystują azot, który był zastosowany na jesieni, szybciej go wbudowują w roślinę i wtedy nie widzimy tego głodu azotowego w roślinach. L G Aviron to odmiana godna polecenia.
Grupa Chemirol. Największy dystrybutor nasion rzepaku ozimego w Polsce.